Hi.
Nasza nowa dyrektorka na pokaz?
Excuse me?
Słucham?
I'm just curious as to how it feels knowing you're going to be making money for work someone else is doing.
Jak smakuje świadomość, że będziesz brać pieniądze za pracę innych?
Well, I have been CFO three major corporations.
Byłam już dyrektorem finansowym w 3 korporacjach.
What about you?
A ty?
Johan right?
Johann Greser, tak?
I know all about you.
Wiem o tobie wszystko.
Now, all these affirmative action postings have one thing in common.
Takie obsadzanie stanowisk ma jedną wspólną cechę.
After a few months, they always call me in to clean up your mess.
Potem dzwonią do mnie, żebym posprzątał burdel.
When are you apartheid era dinosaurs gonna stop using the victim card and just get on with things?
Kiedy wy, dinozaury apartheidu, przestaniecie w końcu zgrywać ofiary i weźmiecie się do pracy?
It's embarrassing.
To żenujące.
Feel free to call me when you realize you're in over your head.
Zadzwoń, gdy zrozumiesz, że sprawa cię przerasta.
Okay.